Ciebie też polecamy Bożej opiece. Zawierzaj się Maryi, ufaj w Boże miłosierdzie. Dobrą nowinę głoś wszędzie tam, gdzie Cię Jezus posyła. My mamy Ciebie w naszych sercach, a Ty miej nas w swoim. Amen.
Różańcowych dziękujemy najpierw Panu Bogu, że Cię powołał i Tobie, że poszedłeś za Jego głosem. Dziękujemy za całą posługę, zaangażowanie i serce, które poświęciłeś dla naszej parafii. Życzymy Ci dużo zdrowia, siły, zrozumienia, wytrwania i wszelkich darów Ducha Świętego. Wiemy, że w dzisiejszych czasach niełatwo być kapłanem, dlatego my zapewniamy Cię o naszej modlitwie różańcowej w każdą niedzielę o godzinie 12 za kapłanów, którzy posługiwali i posługują w naszej parafii. Niech Ci Pan Bóg błogosławi i Matka Boża Nieustającej Pomocy ma w swojej opiece. Idź za głosem Pana i czyń wolę Jego. Szczęść Boże!